Chojnice to miasto ogromnych możliwości, jeszcze nie do końca wykorzystanych. Na pewno miasto, które się dynamicznie rozwija i miasto, w którym na pewno będę chciał pracować. Za 10 lat widzę siebie prowadzącego teatr repertuarowy, czyli taki teatr, w którym każdy mieszkaniec naszego powiatu będzie mógł do niego przyjść wtedy, kiedy będzie chciał. Moją pasją jest teatr. Niestety nie umiem za bardzo o tym mówić. W każdym razie daje takie możliwości, które mi emocjonalnie i umysłowo odpowiadają. Moje życiowe osiągnięcie to sztafeta 4x400 metrów na Mistrzostwach Polski. Zajęliśmy wtedy piąte miejsce. Pozdrawiam Jarosława Wróblewskiego. Biegłem na pierwszej zmianie i będąc bardzo słabym zawodnikiem nabiegałem na 400 metrów 49,08. To chyba niezły wynik. Zmiany trzeba zaczynać od siebie. Jest potrzebne mi więcej dystansu, więc mam nadzieję, że przez następne 10 lat będę go szukał i go znajdę.